Już teraz Bogu dziękuję za wszystko, co przeżyłem. To słowa świętej pamięci Józefa. Słowa, które były wypowiedziane na sto dziesiątej rocznicy jego urodzin, na tym pięknym jubileuszu właśnie w Domu Pomocy Społecznej w Tursku. A kiedy został zapytany, co trzeba zrobić, by dożyć tak sędziwego wieku, pan Józef wskazywał święty obraz i mówił: wierzę, że pomaga mi modlitwa, zwłaszcza do Matki Bożej.
Oddajemy zatem dzisiaj pożegnalny salut żołnierzowi i rolnikowi, który stając w potrzebie, z równą ochotą walczył i pracował dla Polski. Składam bliskim, przyjaciołom i opiekunom kapitana wyrazy głębokiego współczucia. Świętej pamięci Józef Kowalski pozostanie na zawsze w naszej zbiorowej pamięci jako wzór żołnierza i obywatela Rzeczypospolitej. Cześć jego pamięci. Podpisał Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą!